Wyszliśmy z tego szlaku i tutaj ja nawet nie wiem gdzie. Nigdy tutaj nie chodziłam. Gdzie my jesteśmy? Jedna droga tam, tu. Tutaj jakieś auto, domek. Jakie ładne kwiaty. Wow. Chodź, Kula. Wygląda na to, że nikt tu nie mieszka, czy co? Tutaj jeszcze Pełcznica, no to rzeka. Tak? Przejdziemy zaraz przez mostek. I nie wiem, gdzie nam dalej iść. No chyba... No kurde, nigdy tu nie byłam. Gdzie wyszliśmy, Jackuś? No to rzeka ta nasza, Pełcznica. Mhm, też była duża, jak powódź była. Widać, bo śmiecie tam i tutaj ludzie się zabezpieczali. Tereny swoje. No i tak. Tam wory są zabezpieczone. No tutaj takie dwu podwórka. Nigdy tutaj nie. Nie byłam. Ciekawa jestem, gdzie my wejdziemy zaraz. No chyba tak domyślam się na tą drogę. No już widzę jakąś drogę, to chyba się domyślam gdzie. Ale no nie wiedziałam, że tu można wejść do zamku tym szlakiem zielonym, czerwonym. Ludzie mają bardzo ładnie w ogródkach. Jackuś, stój, autko, uważaj. No, tutaj takie mają krokusy. Te moje niebieskie takie kwiatuszki. Śnieżyce. Bardzo ładnie. Tutaj widzę, że jeszcze są jakieś ruiny. Jackuś, stój, czekaj na mnie. Grzeczny piesio. No i tutaj takie kwiaty fajnie. Poczekaj. Dawaj, smyczka założymy, tak?
Co innego.
Założymy smyczka. O tak. I zaraz zobaczymy, co tam. Czekaj, Jackuś. Chodź, chodź. O, o. Czekaj, Jackuś. I zobaczymy, co tu za ruiny. Przeczytamy. To jest tak, szlak przyrodniczo-edukacyjny, ścieżka Chorwegu. No i coś tutaj było.
Grozi zawaleniem, wstęp zabroniony. Dobra, poczekaj, Jackuś, bo nie, ja źle założyłam, mój słoneczku. Mm, mm, mm. Dobra, później nagramy, poczekaj.